Czuję się jak u biskupa na rozmowie, mówił kolejny gość kontrolowanego gadu gadu, ksiądz Kazimierz Sowa, duchowny, dziennikarz i publicysta. Chodziło o pytania, jakie zadawali księdzu młodzi ludzie, a były one z gatunku trudne, na przykład jak ksiądz radzi sobie z krytyką, po co dzisiaj młodemu człowiekowi jest wiara, czy jakiego kościoła dziś się obawia, a jakiego pragnie. Uczniowie interesowali się nie tylko stanem duchowym kapłana, ale także pobocznymi zajęciami, jak podróże czy praca w telewizji. Spotkanie z księdzem Sową to nie były rekolekcje szkolne.
Tu się przychodzi po coś zupełnie innego, co oczywiście nie oznacza, że trzeba ten element życia duchowego wyłączyć, wręcz przeciwnie, ale mm, doświadczenie uczy, że wszelkiego rodzaju rekolekcje szkolne średnio się udają. To jest po prostu dodatkowy wolny czas czasem dla uczniów, więc nie chciałbym w ten sposób podejść do mojego spotkania z uczniami tutejszej szkoły, tylko raczej zastanowić się, jak w biegu młodzi ludzie żyją bardzo szybko i bardzo też potrafią korzystać z różnego rodzaju wszystkiego tego, co dzisiaj też technologia dzisiaj daje.
Zaproszenie kapłana przed świętami nie było przypadkowe.
Życzyłbym sobie, żeby taka wartość, kolejna wartość dodana z tego spotkania była przekazana młodzieży i żeby młodzież, no, tak mi się wydaje, była przez to bardziej wzmocniona słowami: pamiętajmy o drugim człowieku, nie zapominajmy o nim, pomagajmy mu, wspierajmy go. A chyba najlepiej może powiedzieć to właśnie ksiądz Kazimierz Sowa, który jest duszpasterzem środowisk twórczych.
Są pewne wartości, które mają dużo bardziej głębsze znaczenie i są dużo bardziej ważne w ostatecznym rozrachunku życia człowieka. I żeby tych wartości nie stracić, to trzeba też umieć dostrzegać różnego rodzaju sygnały, które funkcjonują w naszym świecie, w naszej rzeczywistości. I, i chciałbym też się sam dowiedzieć trochę, jak ci ludzie młodzi sobie trochę radzą z tym, co nam starszym dzisiaj utrudnia dostrzeganie wielu ważnych spraw. Czyli właśnie jak sobie radzą z tym, że z jednej strony świetnie posługują się światem cyfrowym, a z drugiej strony widzimy, że wciąż w tych ludziach jest bardzo ogromna, duża też jakiś taki i sentyment, i przywiązanie do spraw, do wartości, które nazywa się czasem tradycyjnymi.
Oczywiście, jak zawsze przy takich spotkaniach nie mogło zabraknąć odcisku dłoni gościa. Jednak to, co najważniejsze, to fakt, co zostanie w sercach tych młodych ludzi.
Każde takie spotkanie z młodymi ludźmi jest próbą popatrzenia na to, co też mogę dobrego, czego się mogę od nich nauczyć, co mogę dobrego od nich w pewnym sensie wyciągnąć. To nie jest tak, że to jest tylko przekaźnik w jedną stronę. Dzisiaj w Kościele bardzo ważne jest, żeby każdy ksiądz i każdy duchowny wiedział, że nie wystarczy tylko nadawać. Trzeba mieć odbiorców i trzeba od tych odbiorców też otrzymywać jakąś zwrotną. Czyli mówiąc wprost, uczyć się też od tych, z którymi się człowiek spotyka, nie tylko być tym, kto narzuca im swoją własną wizję świata.